Byłeś tutaj?
A ja wiem, czy byłem, ja nie wiem, jak się nazywam. Dzień dobry.
Burger Zinger.
Bungenzinger. Ile? Por.
Jeden burger.
Jeden.
Tam mów.
Bunderzinger. Jak?
Serowe makaroni cheeseburger.
Surowy makaron cheeseburger.
Tam mów do tej pani.
Surowy makaron cheeseburger. Proszę panią, gdzie pani jest?
Shake sweet popcorn. Shake sweet popcorn.
Shake me popcorn. Co tam jest? Tak. Przy pocy cały. Dobra. Czerwony sopce.
Jeszcze coś.
No to może się upiec.
Burger Zinger.
Burger Zinger?
No.
Proszę panią, Burger Zinger. Nie. Tak. Burger Zinger.
Zinger, tak?
Tak, ja.
W zestawie jakimś, czy sama kanapka?
Sama makaron.
Sam, sama dam, mam tak.
Serowe makaroni cheeseburger.
Słucham dalej.
Yy, surowy makaron cheeseburger. To nie mam pamięci, kurwa, ludzie.
Shake sweet popcorn.
Shake pop pork. Yy,
Shake sweet popcorn.
Shake pork.
Twister halloumi.
Twister Halium.
Burrito.
Kulito. Małe, małe. Ja to się rozbieram. Tu kurwa dostaję kocie mordy.
Sześć onion rings.
Sześć Orion Ring.
Sześć z dipem barbecue.
Lipet barberki. Wszystko. Wszystko, dasz. Już kankę macha. Osiem słońców. Machy.
No i proszę przyjechać na kopertę, poczekać, jak przyniosę.
Dobra, po co ja to kurwa? A tak ty służyć tak długo?